Siemano, witam was w następnym filmie z Minecrafta. E, mam... Muszę wam kilka rzeczy powiedzieć, bo trochę się u nas pozmieniało. Sorry, że w poniedziałek nie było filmu, ale musiałem trochę odpocząć i też smuty, smutna rzecz, już nie będę nagrywał w sobotę, bo też chcę mieć chwilę odpoczynku, a więc no, nie chcę nosić okularów, bo się do tego w ogóle nie przyzwyczaję. Teraz jak noszę okulary, no to ich długo nie noszę, bo <laughs> przeciwsłoneczne tak ogólnie. To ich zawsze długo nie noszę, bo po jakimś czasie robi mi się niewygodnie w nich. A więc no cóż ja mogę rzec. Kończymy z nagrywaniem w sobotę. I w piątek zamiast, zamiast Minecrafta będzie Brawl Stars. Trochę się, jak widać, pozmieniało tutaj. I uwaga, uwaga, zacząłem budować mur. Nie mówcie mi po prostu. Ja wiem, że zgapiłem ten taki mur z Wojanowic. Po prostu mi się taki styl spodobał i sobie powiedziałem, a w sumie fajnie by było coś takiego zbudować. Hmm. Jak widzicie, trochę już tego drewna zużyłem. Teraz okorujmy to. Sobie podgłośnię w sumie gierkę. Jakby tak nie może na oddzielnie każdego drzewa stawiać, tylko to trzeba tak razem. Tutaj mi się właśnie tak zapomniało. Ale no, widzicie jak to, jak ten mur fajnie wygląda. No on jest zarąbisty właśnie jeszcze. Tamto drewno. No, mi się naprawdę mega podoba ten mur. Ja chcę robić więcej takich projektów. Właśnie moje psiaki są tutaj. O. Tego drewna nie okorowałem.
Piesek jeden, piesek drugi, piesek trzeci, piesek czwarty. No czwarty. I piesek piąty. Idziemy! Bo to jest łóżko, sobie je zabiorę. Ten mini domek to zniszczę po zrobieniu budowli. Jakby jak mi się skończą materiały, no to zajmę się właśnie tamtym domkiem. No idziecie psy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i ty piąty. No. Proszę bardzo. Jakiś jest za... Są za pochodniami, a ja robię mur. Właśnie do tych pochodni to muszę trochę was poprzesuwać. Pyk, pyk. Te tutaj będą ok. Jeszcze te psy. Pyk. No i już. Nie musicie mi tutaj jęczy, ję, kurde, jęczeć. No właśnie, bo tutaj jest taki mocny skręt. Dobra. I mamy jeszcze ten pies uparty jak osioł. Pyk, pyk, pyk i pyk. No. Dobra, mamy. Mamy to. Mniej więcej tak wygląda budowa tego. No i będzie tyle. Hop, hop. Jakby to, to nie może być równe, żeby to jakkolwiek robiło wrażenie. I teraz blok, blok klacz. Bu. No nie udało się. Patrz. Bum, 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 bum. I to był już blok klacz. Tylko tutaj zostawiłem. Właśnie.
Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 bum, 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 bum. Robimy to. Eee, trochę się pomyliłem w schematach. Pyk. Eee, zróbmy tak. Tak, tak. Pyk. Pyk. Pyk, tak. Hop, hop. I teraz robimy blok klacza. Ej, ty pa. Hop, hop. Pa, patrz. Skaczemy do góry. Hop. Kurde. Stanę sobie na krawędzi i hop, hop, hop. Dobra. Jak to fajnie jest. Jak, jak ja to zrobiłem w ogóle. Pa. O! Essa! Dobra. No, dobra. Nie umiałem trafić w przycisk. I teraz patrz. Drewno, tak. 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 Robi się noc. Pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 Pyk, pyk, pyk. No i to mamy. No i śpimy.
Wyznaczono punkt odradzania.
Niszczymy łóżko. I teraz zrobimy jeszcze bed klacza. trzy, dwa, jeden. Bum!
Wyznaczono punkt odradzania.
Co?
Możesz spać tylko w nocy.
Co jest? Prawie zginąłem. Po. Dobra. Jak ja to zaraz okoruję, to... To będzie po prostu najlepszy mur. Lepszy jak na Wojanowicach. Lecimy.
O Boże. Co jest? Jak to wygląda? Naprawdę. Ten mur. Patrz, jakie ja to wysokie zrobiłem. Hop! Trzy, dwa, jeden. Bum, bum, bum. Nie ma szans, żeby tam, żeby tam dosięgnąć. Dobra. Dobra, patrz teraz. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. W tamto... Hop, hop, hop. Dobra, jest! No, jest. Dobra, doskoczy. O cholera. Jak to wygląda? Nie, to jest piękne. Naprawdę. Ale jakie <laughs> ogromne tutaj zrobiłem. Dobra. Lecimy znowu w górę. Hop. Dobrze. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Pyk. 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 Pyk, pyk. Pyk, pyk, dobra. Tak. Patrz. Shift. Tutaj idziesz i pum, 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 pum. O nie. Kurde, zwaliłem. Shift. Tutaj na krańcu idziesz i pum, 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 pum. S. Ja jestem mistrzem parkura, ja wam mówię naprawdę. Teraz patrz. Pum. Wy to widzieliście? Ile ja mam serc, bo, bo nie, bo nie widzę. Chyba pół serca. Jestem na strzała.
I dodatkowo nie mam jedzenia. Co? Co? Gościu, masz w ty... Jak są ziemniaki, to ja mogę przecież sobie tak zrobić. Dobra. Zbieramy sobie ziemniaki. Je jemy. Sorry, że tak bekam, ale ja nie umiem się powstrzymać. Dobra. Sadzi. Dobrze, sadź. Ja tylko potrzebowałem jedzenia. Już mi się odrodziło trochę. Dobra. No dużo nie mamy. Drewno. I siekier. <laughs> Zaś tak wysoko postawiłem. Hop, hop. Hop, hop. Boże! Ja to chodzi... Ja to kiedyś... Ja to kie... Hop, hop. Hop, hop. No tam się nie da trafić. Hop, hop. Dobra, mam już mniej, miejsce. Hop, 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 hop. Hopę. Chłopie. Myślę, że najłatwiej to będzie po prostu na razie poobkorywać to. Zaraz będę szedł do góry, tylko muszę trochę dębu uzbierać. A... Dobra. Muszę trochę dębu uzbierać i lecimy już na górę, robimy dalej mur. Bo kiedyś go skończyć chyba jednak musimy.
Wam powiem jeszcze tak, że na pewno do piątku powinienem się wyrobić z tym murem. A nie, sorry. Yy, w piątek nie będę miał, w ten piątek nie będę miał czasu. O, i tak ogólnie to w piątek nie będzie żadnego odcinka chyba. Chociaż nie wiem, no może nagram z Stumble Guysa. Albo z Brawla. Trochę mi się Stumble Guys znudziło, tak szczerze. Bo nic tam nowego na razie nie dodają. Dobra, mamy trzy, trzydzieści cztery dębu. Wchodzimy na górę, trochę niższy chyba muszę te, ten mur zrobić, bo szybko mi się drewno skończy. Tylko muszę na razie tak wysoko do... zrobić teraz ten mur. Czekaj, gdzie są pochodnie? Łe, no to ja, ja już mogę sobie zwężać ten mur. Patrzcie. Tylko... Dobra. Jak najbardziej oszczędnie musimy tego drewna używać. Teraz robimy tak. Pyk, pyk, pyk. I pyk, pyk. I pyk, pyk, pyk. Hop. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Dobra. Pyk. Pyk, pyk. Tam to zniszczę zaraz. Ale dobra. Robimy ten mur, co nie? Na razie. Eee, pyk. Wiecie dlaczego robię mur? Bo nie chce mi się walczyć z mobami zawsze w nocy. Chcę so... Jak... Bo będę chciał na pewno robić jakieś budowle tutaj. W tym świecie. No i jakby chciałbym mieć spokój w czasie ich robienia. Dobra. Pyk, idziemy, pyk, pyk. Jak widzicie, ja Minecrafta lubię, nie znawi-, nie znienawidziłem go jak, jak niektórzy youtuberzy. Nie no. Na, Tobiasz, Dexy, naprawdę, oni nic nam nie widzieli Minecrafta. Oni po prostu nagrywają y, mocne filmy i tak dalej. Ja Manhuntów nie umiem poza tym. No to znaczy bym umiał zapewne Manhunt, tylko wiecie.
Wyznaczono punkt odradzania.
I bardzo bym chciał na...
Możesz spać tylko w nocy.
I bardzo bym chciał nagrać Manhunt, ale na razie nie mam do tego przecież możliwości. Jak sami wiecie.
Bo gram na Bedrocku na razie. Ale może kiedyś zagram na Javie.
Wyznaczono punkt odradzania.
Jak będę miał kompa za kilka miesięcy realne, to na pewno na Javie będę grał, będę nagrywał zaś. Realne, że do tego akurat nawet sobie nowy kanał stworzę. Tak szczerze.
Wyznaczono punkt odradzania. Możesz spać tylko w nocy.
Ale nic nie wiadomo.
Łóżko jest zbyt daleko. Łóżko jest zbyt daleko. Wyznaczono punkt odradzania. Możesz spać tylko w nocy. Możesz spać tylko w nocy. Możesz spać tylko w nocy.
Boże, dobra. Czemu ty mi krążysz jak nad łebem? Dobra. Zbieramy te drewna, które nam się źle postawiły. Okorujmy. Pyk, pyk. Hop. Jak widać, no już trochę murów w tym odcinku zrobiliśmy. Ale tego mur, ten mur jeszcze będzie szedł. Tędy. Będzie obejmował chatę kowala tą. Idzie tędy, tędy, tędy. Tutaj, tędy, obok tej dziury. Chociaż nie wiem, czy nawet jej nie zaga-, nie, dobra, nie, nie będę zagarniał tej dziury. Tutaj to idzie ciągle szlakiem pochodni. Widzicie, no. Ta wioska ma duży <laughs> obręb jednak. Tutaj tędy idzie sobie. To będzie naprawdę dużo roboty. Tędy idzie. My okrążymy wszystko. Sorry. Stąd idzie tu. Tutaj okrąża tak, w taki sposób to. To rozumiecie, ile to będzie staków drewna? Obstawiam, że z piętnaście staków, może więcej nawet. Hop, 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 dobra.
I pa. Tutaj jest skok na trzy kratki. Hop, hop. I na koniec był skok na cztery. Wy wiecie, że w ogóle skok na cztery kratki da się bez double jumpa zrobić? Ja tak szczerze dosyć długo tego nie wiedziałem, ale się niedawno dowiedziałem, bo to zrobiłem właśnie jakiś czas temu. Przynajmniej tak się da na bedrocku, bo ja gram na bedrocku. No tędy idzie, jak widzicie. No. I teraz dochodzimy dopiero do muru. No i tutaj są po początki tego muru. Widzicie, że to za dobrze nie wygląda. I tutaj zacząłem już mie- mieszać te drewna. Po późniejszym czasie zacząłem stawiać je tak na bokach. Jak widzicie tu. To już wygląda naprawdę dobrze. O. <laughs> Myślę, że tyle na ten odcinek wystarczy. Ja lecę w sumie tutaj do kościoła. Nic nie ma. Kurde, ja chcę wleźć do góry. Hoppa. I na sam koniec pójdziemy na wieżę waterową, tamtą mniejszą. Na tą dużą nie chce mi się wchodzić. Czekajcie, spróbuję zrobić blok klacza. Kurde. Nie. Dobra. Bierzemy dirta i robimy blok klacza. Tylko czekajcie. Ej, to będzie easy, boom. A jednak to nie było easy. Jedno serce. Um, zjem sobie. Jeszcze, jeszcze nie zaraz. <clears throat> Dobra. Eee, idziemy sobie tutaj. Na wieżę. Ogólnie tak jak nie zrobię watera, to śmierć na miejscu mama, więc wchodzimy. Dobra.
Zjedzmy, żeby nam się trochę więcej tego H P odrodziło w ogóle. Jak wygląda góra tego mob grindera z takiej odległości. Dobra, czekamy, aż nam się odrodzi. Eee, dobra, już nam się nie odradza. Lecimy, walimy. Bum! Musiałam akurat paść. Naprawdę. Przynajmniej odzyskałem serca. Pyk, pyk. Klata i buty ubrane już. Coś tutaj wpadło, nie? Nici, siekierka, spodnie. Dopóki nie zrobię tego watera, to... to nie kończę filmu. Zobaczymy, czy mamy farta. To jest skok na... Nie, to jest na trzy kratki. Patrzcie. To jest skok na cztery kratki. Ja do niego zrobię taki rozpęd tutaj. I to będzie bez double jumpa. Tutaj nawet nie miałbym jak w sumie chyba zrobić double jumpa. No, dałoby się. Patrzcie. Nie, nie umiem zrobić double jumpa. Co nie? To czekaj. Czekaj. Dobry widzu. Trzy, dwa, jeden. Bo! Kurde! Hop! Widzieliście? Prawie. Hop, hop. Hop. Essa! Było. A czekaj, czy z jednej kratki się uda? Hop! Essa! I to są cztery kratki. Jakbyście nie wierzyli, ja mam tutaj dziesięć kobla. Zostanie mi sześć, jeśli to będą cztery kratki. Raz, dwa, trzy i cztery. Zostało mi sześć kobla. A więc to jest To są cztery kratki. Dobra. Ale próbujemy tego watera zrobić. Drugie podejście. Czy nam się uda, bo ten odcinek już trwa ponad prawie trzydzieści minut. Jeszcze nie. Odejdź. Do... Mhm. Nie no, ja po prostu zaraz nie wytrzymam. Akurat, kiedy ja spadam, musiał mi ktoś wejść do pokoju. Nie no, ja po prostu nie wytrzymam. Dobra, zbieram te i ty. Do następnego.